Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Koziomen i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Subnautica. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie Sea Glide'a, zbadaliśmy Seamotha. Dziś mamy w planach wykonanie samego Seamotha. Może na razie po prostu skoczmy do tej wody, lecimy szukać materiałów. Seamoth jest sztabka tytanu, ogniwo energetyczne, szkło i smart. Potrzebujemy dwadzieścia tytanu, aż to jest sporo. Nie, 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 nie. A, a ty, a, ale, ale dlaczego ukradłeś mi? Z, daj mi, to jest moje, ja, ja to chcę.
New blueprint.
Teraz tak, najważniejsze, pojazdy Seamoth, nareszcie. No dobra.
The Seamoth is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels.
No piękne jest, ale chyba mamy zaćmienie, bo tak coś się ściemniło. No właśnie, mamy zaćmienie, ale zaraz powinno być jasno. W ogóle dziwna woda jest, jakieś zaćmienie, taka niebieskawa, taka dziwna po prostu, nie? Ale dobra, to jest księżyc. Nie, to nie jest księżyc, to jest chyba jakaś inna planeta, słuchajcie, tylko jest właśnie tak bardzo blisko. Ale dobra, już, już jest dzień, także już wam pokazuję naszego pięknego Seamotha. Jak widzicie, ma nawet lampkę, także do, ja do jaskini można się z nim zagłębiać.
Welcome aboard, Captain.
No i mam już tego naszego Seamotha, no to tak naprawdę nic nie jest nam straszne, ale no dobra, ty jesteś nam straszny, zostaw mnie. One... Ostatnio jak grałem, to tego miejsca w ogóle nie znalazłem, a tutaj coś widzę jest. Jest jakieś P D A. Jest jakieś krzesło obrotowe.
Integrating new P D A data.
Ale ja mam mało wody. Ja, ja się boję, że ja zaraz zginę.
New blueprint acquired.
Czy coś poza przenosi...
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by five hundred percent. Data indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
Tak zauważyłem, że tu nie było nic ciekawego. Tam biurko znalazłem i tyle.
New blueprint.
O, to jest kapsuła numer trzy? Nie wiedziałem o tym, wiecie? Mam tutaj jeszcze właśnie tego Sea e, Glide'a, właśnie, Sea Glide'a. O, tutaj można wejść, widzę. O, jest jakaś kasetka z danymi, jest P D A.
Integrating new P D A data.
I co dostaniemy? A, kompas. Kompas jest spoko, słuchajcie.
New blueprint acquired.
Kompas się naprawdę czasem przydaje. No to słuchajcie, wsiadam sobie do tego mojego Seamotha i płyniemy. Gdzieś, tylko nie w okolicy Aurory, fajnie by było, dobra. Nie płyniemy w okolicy Aurory, jest, do jest dobrze. Jesteśmy w jakimś dziwnym biomie. Coś tam stuka. Powiem wam, że Subnautica czasami naprawdę jest creepy. Co to za miejsce? O!
Latające wyspy, zobaczcie. O, jakiś nowy rekin. No, wszystko mówią. Wszystko ostatnio chce mnie tutaj zjeść. Ale to jest głęboko. Wow. Fajnie wam, powiem wam, że to jest fajnie. Bardzo to jest głęboko. Uuu. To są jakieś właśnie te skały, co utrzymują.
Warning, maximum depth reached.
Oho, oho, nie, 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 nie.
Hull damage imminent.
No i to jest właśnie minus, że na początku ten Seamoth ma napra- może naprawdę bardzo płytko schodzić. Ale zobaczcie. Ciekawe, czy tu są jakieś, nie wiem, lep lepsze materiały, nie wiem, jakieś diamenty. Uhuhu.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Mamy jakieś pęcherzóweczki.
Passing two hundred meters.
A tu co mamy?
Oxygen efficiency greatly decreased.
Łupek. Diament mamy, słuchajcie!
Erosion patterns on the land masses suspended here suggest they once floated on the surface. Remember that materials you gather are the property of the Alterra Corporation. You will be liable to reimburse the full market price. Your current bill stands at three million credits.
Aha, czyli będziemy musieli to jeszcze spłacać. No fajnie. Zobaczcie, w ogóle znalazłem diament. W tym biomie są diamenty, to jest ciekawe, ale zobaczcie, jak mi szybko powietrze schodzi. Ja tutaj nic nie widzę zupełnie. Ale fajnie wiedzieć, że tu są diamenty. To sobie jeszcze tutaj, wiecie, popływam i mm, pozbieram. Naprawdę, ostatnio mam straszne problemy z siarką. Lit mamy!
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Zostaw go! Uuu, to jest jakiś wrak, słuchajcie. Wow! Czy to jest... Mamy rubin. Słuchajcie, mamy rubin. No, zobaczcie, już mamy bardzo zniszczonego tego Seamotha, ale ja chcę tu wejść. Ja, ja po prostu chcę tu wejść. Co to jest? Fragment ramienia wspinaczkowego kombinezonu Prone. Uuu. Coś tu jeszcze było? Fragment ładowarki ogniw, nice. Ładowarka ogniw się przyda. No dobra, ale to tyle z tego pomieszczenia? Coś więcej tu? Nie ma? Nie? A? Wow. Dobra, muszę to szybko ogarnąć, bo mam mało tlenu. Nie mam żadnych lepszych y, butli.
New blueprint acquired.
A bez butli może być ciężko. Plus jest taki, że to jest na razie proste.
New blueprint acquired.
Ale nie chcę kończyć tak jak w poprzednim odcinku. O, coś tu było? O, działko grawitacyjne, no zobaczcie. Jest coś ciekawego jednak.
thirty seconds.
Właśnie dlatego płynę. Słuchajcie, w, y, wejdę do tego cyklopu. Tak, fa, fa, fajny cyklop, nie? Dobra, y, postawię go sobie tutaj, żeby był jak najbliżej wejścia. A, dobra, tego nie mogę zeskanować. Jak najszybciej, do końca. Bo mówię wam, że może być naprawdę ciężko. Jeżeli ja... Mam nadzieję, że to coś nie zniszczyło mi mojego nie, biednego Seamotha. Aha, tu są drzwi zespawane. Właśnie po to potrzebowałam siarki, żeby otwierać takie drzwi. Tu chyba już nic nie ma. A może? Nie, to jest dokładnie to samo miejsce. Dobra. Wracamy, może tu, jest, tu będzie jakieś inne wejście. Miejmy taką nadzieję. I miejmy nadzieję, że mój Seamoth jeszcze żyje. A, o, dużo ich tu, ale tutaj też są ważne rzeczy, widzę. No nie, zostawcie. Zostawcie mnie. Ich to jest naprawdę za dużo. Czy on nadal za mną płynie? Nie, ale po prostu... Okej, płynie za mną. Ja się boję zostawić tutaj mojego biednego Seamotha, bo one po prostu go zeżrą. W całości, a on jest niesmaczny. Dobra. Jak go tutaj zostawię, to może go nie dotkną. O, właśnie tu jest Seamotha. No, znowu go dziabnęli. Zaraz mi go zjedzą. Dobra, szybko. Czy tu się stało to, co się stało?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Tak, mój biedny Seamoth. Dobra, szybko, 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 szybko. Także jak widzicie... Um... A nie, dobra, yy, ramy wiertnicze mamy. W sensie wspinaczkowe mamy. Dobra. Płetwy ładujące. To mnie nie interesuje.
New blueprint acquired.
Dobra, yy, grawitacyjne.
New blueprint acquired.
I wypływamy szybko, bo zobaczcie, ile mi tlenu zostało, one mi Seamotha zżarły.
Dobra, chyba będę żył. Chyba będę żył, słuchajcie. Uuu. No dobra, to tam wracamy.
A few moments later.
Ogarnąć przecinarkę. Co jest? Coś mnie zżarło.
In the local cave systems, sulfur is an essential component of the Railhead fuel.
Jest moja piękna siarka. Płyń po mnie. Aha, no tak. Mówiłem, że jak się do nas przytulą, to, yy, to dostajemy obrażenia, ale mam w zamian za to siarkę. Czyli już wiem, gdzie pływać po siarkę, bo w naszych jaskiniach tego nie ma. Dobra, teraz musimy ogarnąć palnik laserowy. Mogę zrobić i y, narzędzie naprawcze. Gdzie jest narzędzie naprawcze? Jest. Siarka, a do tego potrzebujemy dwóch? Nie, też jednej. Dobra, to mamy tego mnóstwo. Guma silikonowa, siarka i tytan. I cyk w kapsule. Dobra. Sprzęt. Yy, czego mi brakuje jeszcze właśnie? Yy, nie, to będzie w narzędziach. Dobra, mamy narzędzie naprawcze. Nareszcie. Dobra, słuchajcie. No to lecimy tak. Najpierw naprawimy te systemy drugie.
LifePod secondary systems online. Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
No, także jak widzicie, mam już e, naszą kapsułę naprawioną. Nic tutaj nam nie zwisa na szczęście. Ja sobie apteczkę wezmę i zeżrę nawet, bo zobaczcie, ile mi w ogóle życia zostało. Wodę też sobie jakąś wypiję. I zobaczmy, co tam nam gadają.
This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in nine, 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 nine hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
Okej. Okej. Okay. Czyli, no w skrócie Aurora nam nie pomoże. Dobra, szukam teraz miedzi.
Emergency, a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state in T minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Jak pieprzło. Oho.
New blueprint acquired.
Ta, skafander przeciwpromienny na pewno się przyda.
For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint database.
Na pewno się przyda, bo no, no, no była Aurora, dało się w sumie teoretycznie jeszcze naprawić, ale nie ma Aurory, została zniszczona. Było wielkie BUM! I chuj. Co potrzebujemy do tego stroju przeciwpromiennego? On się, uwierzcie mi, przyda, tak z własnego doświadczenia wiem. Mamy oddycharkę, to czemu ja o tym nie wiem? Włóknista siatka, no bo tam zestaw elektryczny to tam pitu pitu. Yy, włóknista siatka. Czego my potrzebujemy do włóknistej siatki? Nie mam pojęcia. O, no mam też... Czy ja w ogóle z- mam zrobione płetwy? Ja głupi jestem, ja nie mam nic zrobione. <laughs> No dobra, wiecie co? Chyba zajmiemy się tym ekwipunkiem lepszym trochę, bo tak trochę słabo. Wiem, już wiem, już wiem. Przypomniałam sobie, z czego robi się włóknistą siatkę. Włóknistą siatkę pozyskujemy z pnączy wodorostów. Tutaj pamiętam, że był kwarc zazwyczaj, przynajmniej ostatnio. Tylko że tu jak się pływa, to boli, więc trzeba to szybko ogarnąć. Pierwszy kwarc.
A few moments later.
No nie mówcie mi, że te dziady cały czas tu były, ja ich po prostu w poprzednim odcinku nie znalazłem. Serio. Serio, gro? Jesteś aż tak miła? No dobra, mamy te y, włókniste siat, y, siateczki trzy, no teraz jeszcze dwa szkła. Smar sobie zaraz ze skrzynki zabiorę i będziemy mieć y, drugiego, y, drugą ćmę morską. O, widzicie cyklop? Cyklop to jest taka naprawdę duża łódź podwodna, taka fest fest. No dobra, także drugi Seamoth, proszę bardzo. Bardzo proszę. Pierwszy był na tle zniszczonej, nie, pierwszy był na tle normalnej aurory, a drugi na zniszczonej. Także yy, yy, każdy sim, Seamoth widział swoje. Włączę mu lampy, bo kiedy on ma uruchomione lampy, to naprawdę się źle dzieje, bo marnuje nam po prostu prąd, bydlak jeden. I tutaj możemy wytworzyć sobie po pierwsze skafander. Skafander daje nam możliwość pływania po y, napromieniowanych terenach. I do tego dostałem, do tego jeszcze oddycharka. Oddycharka zwiększy nam możliwości, zwiększy nam po prostu, wydłuży nam czas przebywania pod wodą.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
Signal location uploaded to P D A.
Mamy nasze płetwy. Jest fajnie, jest dobrze, jest cool.
The fabricator draws.
W tym miejscu się pożegnamy. Także mam nadzieję, że wam się podobało. No, dzisiaj trochę postępu zrobiliśmy. A tymczasem trzymajcie się. No i cześć. Hej.